Siemano, siemano, z tej strony Król Sedesów. Tym razem w pociągu Podlasiak. No i mamy przed sobą kolejny kibel do odkrycia, więc wchodzimy. Wchodzimy do kibla, jest no w miarę przestronny. To już słuchajcie, już nie te czasy, kiedy kible w pociągach były naprawdę ciężkie i słynna deska sedesowa, która opadała za każdym razem, kiedy chcieliście ją podnieść. Chociaż spotkałem się ostatnio jadąc <clears throat> z bardzo podobnym starym kiblem właśnie w wagonie, ale deska też nie opadała. Także co my tu mamy? Mamy spuszczanie wody, czy to działa? No jakżeby inaczej. Mamy papier toaletowy. Pamiętajmy, że to jest dopiero początek trasy, więc kibel jeszcze czysty. Ale nie chcę, widzicie, nie chce się spuszczać. Zlała się woda, a ściągnęło. Mamy też śmietniczkę, to już można dotknąć. Mamy wodę, która powinna działać. Jest i woda, no i wszelkie udogodnienia. Nie można pić, można myć. Jest, powinien być kremik. Także tak wygląda. Jest dosyć przestronny, powiem wam. Na dwa małe kroki z nawiewem. Tak właśnie wygląda kibel w pociągu. Ja podejrzewam, że pokażę wam dużo więcej takich kibli, bo wierzcie mi, że w różnych wagonach są różne kible, a ten właśnie jest taki. Tutaj mamy jeszcze prawdopodobnie kontakt na coś. Testować to ja go nie będę. Takież oto mamy udogodnienia w takim otoż kiblu w wagonie pociągowym. I pewnie nie pierwszym i nie ostatnim.